Cześć, ja nazywam się Katarzyna Cisoń-Komarnicka, to jest cykl To Ważne Jak Mówisz. Dzisiaj w niecodziennych warunkach, bo na wysokości tysiąc siedemset dwadzieścia pięć metrów. I tak jak myślałam przez całą drogę, wchodząc tutaj na szczyt, co mądrego powiedzieć i jak tę ważną chwilę uczcić, tak stwierdzam, że czasami, kiedy mamy coś powiedzieć, może lepiej nic nie mówić, bo i docenić tę chwilę, kiedy możemy wybrać, kiedy chcielibyśmy się wypowiedzieć na każdy temat, chcielibyśmy powiedzieć jak najwięcej, a czasami po prostu wybieramy i stwierdzamy, że nie musimy mówić nic. I to jest ta piękna chwila, kiedy po prostu cieszymy się chwilą i to jest warte więcej niż tysiące słów. Więc pokażę Wam dzisiaj, jakie tutaj cudne widoki są na Babiej Górze. Spójrzcie. Tak, tyle w tym dzisiejszym odcinku. I oczywiście jeszcze można byłoby powiedzieć cierpienie uszlachetnia, czyli samo podejście, tyle metrów, a także jak fajnie można się zainspirować wchodząc na górę, kiedy widzimy dosłownie małe dzieci, kiedy widzimy osi-, osoby siedemdziesiąt plus i inne tego typu, jak można się zmotywować, żeby uwierzyć w siebie i dojść na sam szczyt. Tyle ode mnie, tyle w tym odcinku. Kolejny za jakiś czas. Cześć!